Czy jako świadek Jehowy mogłam obchodzić Sylwestra? Zdania są podzielone, bo według Strażnicy, czyli takiej gazetki świadków, która im mówiła, jak mają żyć, no to tak, Sylwester oczywiście ma pochodzenie pogańskie, więc zło, ale też są tam niepohamowane pijatyki, jakieś flirty i umizgi i w ogóle nie wiadomo, jak to się skończy, więc jeśli ktoś miałby się spotkać ze znajomymi tylko dlatego, że jest Sylwester i do tego jeszcze pić i bawić się i hulać i tak dalej, to nie. Jednocześnie za czasów mojej kariery świadkowskiej bardzo często spotykaliśmy się właśnie w Sylwestra i piliśmy o wiele więcej, niż to mam w zwyczaju obecnie. Oraz, znaczy jedyną różnicą było to, że nie piło się szampana toastu o północy i nie strzelało się fajerwerkami. A tak to za bardzo to się nie różni od imprez moich znajomych. To znaczy teraz obchodzę je spokojniej, niż gdy byłam świadkiem, więc nie wiem, co zrobiłam.